Moi drodzy, witajcie. Ja w samochodzie zazwyczaj czuję się jak za karę. Dzisiaj musiałem parę spraw załatwić, używając czterech kółek, więc postanowiłem przy okazji pokazać Wam, jak rozpędza się Tesla Model 3 w wersji Performance, czyli tej najmocniejszej. Jedziemy dalej. Wrzucamy sobie bieg. Jakoś się szczególnie nie musimy martwić, że nie zdążymy, gdyż przyspieszenie tego samochodu faktycznie zapewnia nam bardzo bezpieczne włączanie się do ruchu. No, chyba że przydzwonimy w coś, co jest przed nami. I wracamy na trasę szybkiego ruchu. Ten samochód powyżej prędkości rzędu 150-160 km na godzinę zachowuje się jak każdy inny samochód. To, co jest w nim epickie i spektakularne, dzieje się od zera do tej prędkości. Jest to wciskające w plecy przyspieszenie, nieprzerywane zmianą biegów, gdyż tutaj biegów jako takich nie ma. Jest to silnik elektryczny, który moment obrotowy oferuje nam już od samego dołu, od samego początku swojej pracy. Oto mamy jakąś ulicę bez wylotu. Jesteśmy na drodze wyłączonej z ruchu. Możemy tutaj sobie spokojnie sprawdzić przyspieszenie tego samochodu bezpiecznie, bez innych uczestników ruchu. Ta droga prowadzi donikąd, więc pewnie dalej będzie gdzieś ten asfalt się nam kończył. O, jest nawet taki zacny placyk do zawracania. Fajne miejsce do testowania motocykla. Jak to człowiek codziennie coś nowego znajduje. Zrobimy w trybie sport. Start zatrzymany. Tutaj macie szybkościomierz. Aż podwinę rękawy. 3, 2, 1. To, co tam tak syczy ładnie z tyłu, to moja kurtka, która wisi na eleganckim wieszaczku. Jedziemy. 100. I włączamy się do ruchu, więc troszeczkę tutaj spuścimy z tonu. Oczywiście wszystkie systemy kontroli trakcji czuwają nad tym, żebym nie zerwał przyczepności, nie zapiszczał oponami. Inaczej przeniesienie takiego momentu obrotowego, dostępnego praktycznie od zera, byłoby niewykonalne. Samochód rozpędza się epicko.
Wracamy do realiów drogi publicznej. Będę jechał teraz za ciężarówką z prędkością mniej więcej 90 na godzinę. Włączam kierunkowskaz. Jak gwałtownie mogę uzyskać prędkość pozwalającą mi bezpiecznie tą ciężarówkę wyprzedzić. Z pewnością zawieszenie Tesli nie jest zawieszeniem sportowym. Nie znalazłem tutaj ustawień regulujących jego twardość. Samochód w łuku długim troszeczkę się buja, nie stanowi on takiego precyzyjnego urządzenia do napadania na zakręty, aczkolwiek tam przy mniejszych prędkościach, a ostrzejszych manewrach kierownicą bardzo przewidywalnie i fajnie ten samochód wchodził całkiem nadsterownie w zakręty, co było przyjemne. Tutaj przy większej prędkości powyżej 200 na godzinę na łuku droga była całkiem równa, a samochód troszeczkę tak tam pływał. Mamy tutaj Mustanga, może uda się go zmobilizować do krótkiego wyścigu. Nie miał szans. W trybie chill samochód jest dużo bardziej łagodny. Gwałtowne wciśnięcie pedału gazu nie powoduje, że startujemy jak rakieta wystrzelona z procy. Jest to bardzo przyjemna jazda, komfortowa, klimatyzacja dmucha, muzyka gra, czyli jest to zupełnie nie w trybie MotoHUZY. Kończymy z tym. Ale to też nie jest tak, że w trybie sport dostajemy takiego potwora, którym nie da się powoli bezpiecznie jechać w korku. No, kolego. Za to możemy szybko odzyskać stracone sekundy przez jakiegoś wpychającego się do ruchu kierowcę Mercedesa SL. Dziękuję Wam za uczestnictwo w tej krótkiej przejażdżce. Już niebawem pokażemy Wam porównanie, jak samochód Tesli skutecznie przekazuje tą swoją moc i moment na asfalt poprzez cztery koła w porównaniu z jednym z najszybszych motocykli. Nawet mam pewien typ, a nawet dwa typy motocykli, z jakim chciałbym ten samochód zestawić. Jest to oczywiście najszybszy motocykl, jaki testowaliśmy w MotoHUZY, czyli Triumph Rocket 3, którym uzyskaliśmy przyspieszenie rzędu 2,75 sekundy na zwykłej drodze i zwykłych oponach, oraz motocykl BMW S1000RR, bardzo szybki potwór, chyba najlepszy ścigacz w tej chwili, tak przynajmniej twierdzi Stalker.
Na pewno w starcie na prostej ten samochód będzie szybszy od motocykla. Przy okazji testu porównawczego z motocyklem pokażę Wam, jak w samochodzie tym skutecznie używać trybu jazdy autonomicznej i podróżować w korku jako osoba absolutnie wyluzowana. Dziękuję Wam za oglądanie tego krótkiego materiału. Zapraszam na naszą stronę www.motohuzy.pl i na nasz kanał YouTube, gdzie za chwileczkę znajdą się nowe filmy z testami kolejnych motocykli, przede wszystkim premier, wyczekiwanych długo premier roku 2021. Trzymajcie się zdrowo!